Jeśli ta modlitwa przyniesie dziś ukojenie Twojemu sercu, zostań ze mną do końca i pozwól, aby Maryja dotknęła Twoich myśli swoim spokojem. Są dni, kiedy najgłośniejszym miejscem na świecie nie jest ulica ani miasto, ale Twoja własna głowa. Leżysz w łóżku albo siedzisz w ciszy, a myśli biegną bez zatrzymania. Jedna rodzi drugą. Wspomnienia, obawy, rozmowy, które już się odbyły i te, które dopiero mają nadejść. Scenariusze przyszłości, których jeszcze nie ma. Słowa, których żałujesz. Słowa, które chciałbyś usłyszeć. I nagle czujesz, że w środku jest burza. Serce bije szybciej. Oddech staje się płytszy. A spokój wydaje się czymś odległym. Jeśli teraz tego doświadczasz, chcę ci powiedzieć jedno. Nie jesteś sam. I dziś nie musisz już dźwigać tego ciężaru swoich myśli w pojedynkę. Wiem, jak to jest, gdy człowiek mówi sobie, powinienem się uspokoić, ale nie potrafi. Gdy próbuje zamknąć oczy, a myśli wracają ze zdwojoną siłą. Gdy w sercu pojawia się napięcie, którego nie da się wyjaśnić jednym powodem. Czasem nawet nie wiesz, skąd bierze się ten niepokój. Po prostu jest. Jak chmura, która przysłania słońce. Ale nawet jeśli dziś nie widzisz światła, ono wciąż tam jest. A Maryja, matka, która zna serce każdego człowieka, już patrzy na ciebie z czułością. Maryja wie, czym jest lęk o przyszłość. Wie, czym jest niezrozumienie. Wie, czym jest ciężar serca. Ona też nosiła w sobie pytania. Ona też nie zawsze widziała całą drogę. A jednak ufała. I właśnie dlatego Bóg uczynił ją matką także dla ciebie. Matką, do której możesz przyjść o każdej porze. Bez wstydu. Bez tłumaczenia się. Z całym chaosem swoich myśli. Wyobraź sobie teraz, że siedzisz naprzeciw Maryi. Nie w wielkiej świątyni. Nie w odległym miejscu. Ale w prostym, cichym pokoju. Ona patrzy na ciebie spokojnie. Nie ocenia. Nie przerywa. Po prostu słucha. I ty zaczynasz mówić. Opowiadasz jej o wszystkim, co krąży w twojej głowie. O tym, co cię martwi. O tym, czego się boisz. O tym, co nie daje ci zasnąć. A Maryja przyjmuje każde słowo. Każdą myśl. Każdą łzę. Jak matka, która bierze dziecko na ręce, gdy jest przestraszone.
Czasem największym zmęczeniem nie jest zmęczenie ciała, ale zmęczenie umysłu. Tysiące myśli dziennie. Ciągłe analizowanie. Ciągłe co jeśli? Ciągłe napięcie. A Bóg nie stworzył cię do życia w takim ciężarze. On pragnie, abyś miał pokój serca. I dlatego daje ci Maryję jako drogę ukojenia. Bo tam, gdzie wchodzisz z Maryją, tam zawsze prowadzi cię do Jezusa, źródła prawdziwego pokoju. Może teraz czujesz, że twoje myśli są silniejsze od ciebie. Że próbujesz je zatrzymać, ale one wracają. To normalne. Ale dziś zrobisz coś innego. Nie będziesz z nimi walczyć. Nie będziesz ich analizować. Oddasz je. Jedno po drugim. Jak kamienie, które wyciągasz z kieszeni i kładziesz w dłonie Maryi. Każdy lęk. Każde napięcie. Każde pytanie bez odpowiedzi. Wszystko, bo ona potrafi unieść to, czego ty już nie masz siły dźwigać. Zatrzymaj się na moment. Weź spokojny oddech. I w sercu powiedz. Mary Joe, biorę teraz wszystkie moje myśli i oddaję je tobie. Kropka. Nie musisz mówić głośno. Wystarczy szept serca. I w tej chwili coś się zaczyna zmieniać. Nie zawsze nagle. Czasem bardzo delikatnie. Jak wiatr, który uspokaja taflę jeziora. Jak matczyna dłoń na rozgrzanym czole. Jak światło, które powoli rozprasza mgłę. Maryja nie obiecuje, że już nigdy nie będziesz mieć trudnych myśli. Ale obiecuje, że nie będziesz w nich sam. Że za każdym razem możesz przyjść. Oddać. Odpocząć. I wrócić do życia z lżejszym sercem. To jest jej dar dla ciebie. Może od dawna nie pozwoliłeś sobie na prawdziwy odpoczynek wewnętrzny. Może przywykłeś do napięcia. Może nawet nie pamiętasz, jak brzmi cisza w sercu. Ale dziś możesz zrobić pierwszy krok. Nie musisz zmieniać całego życia. Nie musisz rozwiązać wszystkich problemów. Wystarczy, że teraz pozwolisz Maryi dotknąć miejsca w tobie, które najbardziej boli. Pomyśl o dziecku, które płacze w nocy. Nie uspokaja się, gdy ktoś mówi: nie płacz. Uspokaja się dopiero wtedy, gdy zostaje wzięte na ręce. Twoje serce jest jak to dziecko. A Maryja bierze je na swoje ramiona. Kołysze. Szepcze, jestem tu. Nie bój się. Odpocznij. Teraz pomódlmy się razem. Mary Joe, Matko Pokoju. Przychodzę do Ciebie z chaosem moich my.
Myśli. Z napięciem, które noszę w sercu. Z lękiem o jutro. Z pytaniami bez odpowiedzi. Weź to wszystko w swoje dłonie. Ucisz mój umysł. Uspokój moje serce. Poprowadź mnie do Jezusa, źródła prawdziwego pokoju. Niech tej nocy, niech tego dnia, niech w tej chwili Twoja obecność stanie się moim schronieniem. Mary Jo, oddaję Ci moje myśl. I teraz. Amen. Pozostań przez chwilę w ciszy. Poczuj oddech. Poczuj, że świat się nie zawalił, gdy przestałeś analizować wszystko. Że nie musisz teraz nic rozwiązywać. Że wystarczy, że jesteś. I że Maryja jest przy tobie. Jeśli dziś wrócą myśli, a mogą wrócić, nie złość się na siebie. Po prostu znów je oddaj. Za każdym razem. To jest droga pokoju. Prosta, dostępna, realna. I działa. Tysiące ludzi na świecie każdego dnia odnajdują spokój właśnie w ten sposób. Ty też możesz. Wyobraź sobie, że idziesz spać dziś z lżejszym sercem. Że kładziesz głowę na poduszce bez walki w głowie. Że zasypiasz szybciej. Że budzisz się spokojniejszy. To nie jest marzenie. To jest obietnica, która zaczyna się od jednego aktu zaufania. Jednego. Mary Jo, oddaję Ci moje myśli. Bóg nie chce, abyś żył w ciągłym napięciu. Chce, abyś żył w pokoju. I dlatego daję Ci drogę prostą jak oddech. Oddaj. Odpocznij. Zaufaj. Idź dalej. Dziś zrobiłeś coś ważnego. Zatrzymałeś się. Posłuchałeś. Oddałeś. To wystarczy na teraz. Resztą zajmie się Bóg. Maryja jest przy tobie. Teraz. I zawsze, gdy ją wezwiesz. Jeśli ta modlitwa przyniosła ci ukojenie, napisz w komentarzu swoją intencję, będziemy modlić się razem. A jeśli chcesz codziennie oddawać swoje myśli Maryi i zasypiać w pokoju, dołącz do naszej wspólnoty i subskrybuj kanał Światło Codziennej Modlitwy. Niech Maryja otuli cię swoim spokojem. Dobranoc.